Dobra. <clears throat> Wracamy.
Marnuje czas. Podobno niedawno przejeżdżał tędy sam wielki mistrz zakonu Płonącej Róży.
Czy ty szczasz?
Ktoś ty, przybysz? Czego tu szukasz?
Zawsze tak witacie obcych?
Racja! <laughs> Obcy swój, wszystko jedno. Bestia przyjdzie po nas wszystkich!
Cieszę się, że udało nam się dogadać.
Racja! Musimy to uczcić.
Bywaj. Czas na mnie.
Pum, pum, pum. Dobra. Działa. Tam jest karczma, to pewnie tam trzeba iść. Zielarz z Wyzimy.
Witaj.
Witaj.
Co za parszywe miejsce.
Ło!
Utknąłem tu z zapasem towaru, a żona i dzieciaki czekają w mieście.
Dlaczego nie możesz wejść do miasta?
Bramy Wyzimy są zamknięte z powodu zarazy. Nic tak nie rujnuje handlu jak lokalna epidemia.
No w sumie.
Pozostaje cierpliwie czekać.
Większość chorych wymarła, ale jest jeszcze bestia, są bandyci. Zaprawdę do kompletu nieszczęść brakuje tylko poborców podatkowych.
Bestia.
Chcę cię o coś zapytać.
Słucham?
Pokaż mi swoje towary. Co wiesz o bestii?
Co wiesz o bestii?
Z miejscowymi trudno się dogadać, ale podsłuchałem, że to jakiś upiór. Pojawia się znienacka i w okrutny sposób morduje tych, którzy mają nieczyste sumienie.
Ciekawe.
<laughs> Wśród królewskich urzędników bestia miałaby używanie. Podobno służą jej inne upiory w postaci niestrudzonych ogarów, a więcej nie wiem.
Będę musiał popytać miejscowych.
To dużo się nie dowiedziałem.
Słucham?
Słucham. Opowiedz mi o zarazie.
Opowiedz mi o zarazie.
Co tu dużo gadać? Podobno to jakaś odmiana dżumy.
A nie, co tu dużo gadać.
A na wszelki wypadek nie zbliżam się do nikogo, kto choć trochę wydaje się chory. A ty się nie boisz?
Jestem odporny na choroby zakaźne.
Fajnie.
Mój dziad też tak mawiał. Na koniec twierdził nawet, że wrzody dymieniczne to tylko czyraki.
Niech mu ziemia lekką będzie.
Słucham?
Słucham. Na Podgórzu można spotkać bandytów?
Na Podgrodziu można spotkać bandytów?
Podgrodziu.
Tak, nazywają siebie milicją, a haracze zwą łapówkami.
O kurwa. O kurwa.
Słyszałem też, że pojawiła się tu jakaś sekta z Wyzimy, ale nic o niej nie wiem.
Posługują się symbolem salamandry?
Nie wiem, nie spotkałem ich. Pogadaj z Wielebnym, jeśli to rzeczywiście sekta, kapłan będzie ją znał.
Tak zrobię.
Słucham?
Słucham.
Wyłączę na jeden odcinek kamerę, bo mi coś ją przerywa. Pokaż swoje towary. Zawielni, które umożliwiają rozpoznanie niektórych roślin w okolicy Wyzimy, zieleni poświęt, które wyrastają pod ziemią. O Boże! Czy ty aby nie przesadzasz? Chciałbym te książeczki, ale mnie nie stać. Ognisko podróżny.
Nie rozmawiaj z żebrakami, można się od nich zarazić.
Chleb z kurczakiem. Cóż za wyśmienita potrawa.
Ale mnie suszy. Nie dostaniesz się do Wyzimy. Bramy do miasta są zamknięte.
Ziomek! Jak bramy do miasta są zamknięte, jak właśnie otworzyłem bramę?
Ciężka służba.
Czek, nieznane zioło, którego nie mogę zebrać.
Lepiej zachować czujność.
No co ty mówisz? Wściekły pies. Łów, łów. Ej, no nie. O, jaskółcze ziele, to mogę zebrać. Gul! Chodź. Opuszczone domy. Pójdź pan. Mocny. Pięknie. Czy czas jakoś leci w tej grze? Nice. O nie, piesek umarł. Daję kieł piesła.
Ale mnie suszy. Ciężka służba.
Jak schować broń?
Lepiej zachować czujność.
Naciśnij tab. Okej.
Ciężka służba.
Nie wiem, dlaczego ta tablica, ta kamera tak fiksuje się. Teraz ją włączę i będzie pełno zielonego. Dobra, zrobimy...
Tablica ogłoszeń.
O!
Ciekawe, czy znajdę tu jakąś pracę.
Kliknij lewym na tablicę ogłoszeń, ciągnij dostępne ogłoszenie do swojego plecaka. Uuu.
Przedmiot fabularny, list górniczy za wystawiony. Dwa razy kliknij lub przyciągnij, aby założyć lub zabrać. Przedmioty fabularne. 1000 orenów. O, nice. Zlecenie na utopce, zlecenie na bragesty i zlecenie... Kurde! Aby wykonać zadanie, niezbędny jest wpis o utopcach. 3 bestie. Odważne potrzeby za 80 czaszek bergestów. 100 złota. O, zielarka. Potrzebuję krwi 3 guli. Zapłacę złoto. Alchemik Kleisten. Aby wykonać zadanie, niezbędny jest wpis o gulach w bestiariuszu. Pijaczku.
Bywaj.
Aha, to jest ten ziomek, dobra. Czy... Przepraszam. Czy ja się mogę wrócić do tego gula? O, chyba tak. Pato, szczątki. A, nie mogę tak zrobić. Patrz. O, dobra, chodź. Nie dość, że dostanę szczątki z piesełka. Co to jest? Kły bestii. Też dostanę głowę Bargesta. No. Kurczę, muszę zrobić te questy, żeby móc zbierać chatka wiedźmy. Zamknięte drzwi, roślina, drzwi do domu Abigail. A, Abigail, dobra. Mam. Chodź. Jest was więcej? Nie, jeden tylko. Ale Menda uciekł. O, no to jest trochę smutne, przyznaję bez bicia, że nie mogę zbierać ziół, których nie znam.
A, mój brzuch, jak to boli! Przeklęta wiedźma! A.
Chory człowiek.
A, mój brzuch! Boli!
Ups! Przepraszam.
Przeklęta wiedźma! A!
Zamknięte drzwi są zamknięte. Cóż za niespotykana rzecz. Dobra, idziemy do tej karczmy. Czy B jest od bestiariusza? Nope. Zlecenie na Bergesty. Do Abigail. Berengar. Magister. Salamandra. Salamandrys. Dobra. Wszystko do wielebnego idzie. Bestiariusz. Przeraza mam tylko. U kogo mogę się dowiedzieć więcej o tych ludziach? Dobra, F5. Coś tam zrobiliśmy.
Ale mnie suszy.
Ale mnie suszy. Podróżny, najemnik, wejście do karczmy, ognisko. No chyba nic nie zrobimy z tego więcej. O, blablabla.
Co to?
Dobra, wejdź.
Hej! Twoja matka puściła się z krasnoludem!
O nie! Co to? Plaster miodu. Nice. Alwin i wiewiórki. Stary wieśniak, pijak, Shani, Kleistein, karczmarz Olaf. Dobra, najpierw zlutujemy. Kosz? A! Dziękuję. Nothing more, karczmarzu.
Czego tu chce?
Podaj piwo.
Czego tu chcę?
Nie chcemy tu takich jak ty.
Prosiłem o piwo.
Skończyło się.
No kurde.
No dobra, zaraz sprawdzę. Może jeszcze co zostało.
Dziękuję, dobry człowieku.
Pijcie szybko, zaraz zamykamy.
Oberżysto, jeszcze raz mnie obrazicie i będziemy się gniewać. Nie chcecie tego chyba.
Nie.
Dobrze. Załatwię swoje sprawy i więcej mnie nie zobaczycie.
A czego tu chce?
Czego tu chcę? Co to jest? Chcę coś przechować. Uuu.
Nie widzę sensu posiadania tego. Albo jeszcze nie wiem, że nie widzę sensu posiadania tego. Wyrzuć przedmiot. No chyba, że jak te 4 miejsca zapełnię, to jest koniec. Sakwa. Dobra, nie widzę sensu jeszcze. A czego tu chcę?
A czego tu chce?
Jestem Wiedźminem.
Jestem Wiedźminem.
Tfu, tfu, na wieczny ogień.
Znajdzie się dla mnie zajęcie?
U mnie nie. Może wielebny będzie miał jakie zlecenie.
Przed twoją karczmą zginęła kobieta. Zresztą nieważne, pogadam z wielebnym.
A czego tu chce?
Czego tu chcę? Czemu tak ponuro?
Czemu tu tak ponuro?
A co to, znam was czy jak? Z obcymi nie gadam.
A za 5 orenów?
Za 5 orenów to i króla Foltesta znam.
Kurwa, dobra, masz.
Najgorsza ze wszystkiego to zaraza jest.
Najgorszy jest wiatr.
Ludzisków siła pomarło. Długo umierali i w mękach. Przez 3 miesiące jęki i wrzaski słychać było. Gdyby nie wielebny, to byśmy wszyscy powariowali. Nie dziwujta się tedy, że na obcych krzywo patrzym. Wy nie wiecie, jak to jest.
No bo ten wielebny.
Jak rodzina i wszystko wokoło na zarazę umiera. Jaka rozpacz człowieka ogarnia. Wielebny nas ocalił. Dzień cały ni strawy, ni wody nie tknąwszy, do wiecznego ognia się modlił. I otrzymał odpowiedź. Pokutę na nas nałożył, byśmy grzechy zmyć mogli i wiarę umocnili.
Ale ty pierdzielisz głupoty.
Najsampierw dom swój z grzechu i plugastwa oczyścić. Tośmy się wzięli i już następnego dnia wszelkie plugastwo ziemię gryzło lub daleko było. Później wielebny zebrał wszystkich i tak do nas przemówił. Dobrzeście uczynili, domostwo swe z grzechu oczyszczając. Wiem, że niełatwo wam było, wiem, że to krewni. Ale wieczny ogień zarazę nam zesłał jako karę za grzechy. Wyście czyści, wy żyć będziecie. I my uwierzyli. Potem na dwór wyszli.
No wierzyli.
Mróz był niemiłosierny. A myśmy na kolanach dookoła wsi pielgrzymkę pokutną odprawiali przy 5 kapliczkach modły czyniąc. Wierzcie mi, następnego dnia we wsi cicho było, jakby wszyscy spali. I zachorowań już mniej, tylko parę rodzin pomarło.
Tylko parę rodzin.
Dzięki za pouczającą historię. Bywaj.
To jeszcze powiesz mi, karczmarzu Olafie. Chodź tu. Chodź tu.
A czego tu chcę?
Czego tu chcę? Szukam kogoś, kto się zatrzymał w karczmie.
Szukam kogoś, kto zatrzymał się w karczmie.
Rozejrzyj się po stolikach i bocznych komnatach, tam zazwyczaj goście przebywają. Wieczorem udają się do pokojów na spoczynek. Wtedy przyjdź ponownie rano, żeby z nimi porozmawiać.
W takim razie pójdę się rozejrzeć.
A czego tu chcę?
Czego tu chcę? Masz wolny pokój? Po co mi odpoczynek w pokoju? Przepraszam najmocniej.
Chcę odpocząć. Masz wolny pokój?
Ta, jak dla ciebie 5 orenów.
Rezygnuję.
A czego tu chcę? Chodź, Vanessa. Uuu.
Witaj, przystojniaku.
A siema.
Widzę, żeś zdrożony. Hola, czy to nie ty tego dzieciaka zza bramy wyciągnąłeś?
Tak się złożyło.
Mhm.
Złożyło, dobre sobie. Żeby tak tutejszym chłopom od czasu do czasu się złożyło coś dobrego zrobić. Nieważne. Coś podać?
Na razie, a może to ma... O kurde. Pokaż mi swoje towary. Mogę to posprzedawać? <coughs> O Jezus, przepraszam. 4 oreny za rybkę? 7 za sztukę. 4 za co? Za kucaka. Dobra. 5 za plaster miodu. 4. O Jezus, przepraszam. Dobra. Na razie tyle. A co mi byś powiedziała?
Coś podać?
Może dotrzymasz mi towarzystwa?
Na razie nic, dzięki. Ale może dotrzymałabyś mi przez chwilę towarzystwa.
No wiecie co? Teraz jestem w pracy i przyzwoita ze mnie dziewczyna.
O, przepraszam.
Nie oburzaj się. Tylko ślepy i głuchy nie zagadnąłby tak sympatycznej dziewczyny.
Komplementy to umiecie prawić, panie. Coś podać?
Ajajaj.
Na razie nic, dzięki.
No wiecie co?
Chcesz powiedzieć?
Jak śmiesz.
A!
Odwal się, bezwstydniku.
No! Trudno. Jak daleko musiałbym wczytać? O kurde, 7 minut. Nie chce mi się. F5. Idziemy tu.
Uderz mnie, dziewuszko!
Siema.
Proszę, proszę, Wiedźmin.
Ten sam ziomek ma brata bliźniaka?
Witam. Widzę tutaj jakiś turniej.
A tak, okładamy się pięściami po mordach.
Brzmi ciekawie.
Zacny turniej.
Jak chcesz, żeby gruby Anselm przefasonował ci facjatę, to wykładaj kasę na stół.
Ile?
O.
25 orenów.
Ja pierdzielę. Powiedz mi więcej.
Powiedz mi coś więcej o tym turnieju.
Zasady są proste. Stajemy naprzeciwko siebie i lejemy się po pyskach. Wygrywa ten, który utrzyma się na nogach.
Proste i konkretne.
25 orenów.
Robimy tak, innym razem robimy save scumming, tak
Innym razem.
Co to?
zwany.
20.
Wchodzę w to.
Wchodzę.
Żółta podstawka oznacza pojście, w którym można walczyć bez broni. Mhm. Aby zaatakować postacie, kliknij sylwetkę lewym. Ciosy blokujesz, przytrzymując prawym.
Komu by tu przypieprzyć? Ty sukinsynu! Komu by tu przypieprzyć? Żadnego wyzwania.
Jakoś nie czuję tych bloków. Pięknie!
Komu by tu przypieprzyć? No dobra.
Gdzie moja?
Masz do wyboru dwie flaszki najprzedniejszego samogonu z zakąską, pierścień lub kasę.
Kurde, wezmę pierś, biorę kasę.
Biorę kasę.
100 orenów jest...
O! F5. 100 orenów! Mogę się lać? Jakie jest przebicie? Postawię 151...
Nie ma mowy. Chcesz Nie ma mowy. Chcesz... Nie ma mowy.
Kurde!
Komu by tu przypieprzyć? Żadnego wyzwania. To co?
Zobaczymy.
Uderz mnie, dziewuszko!
Postawiłem 10 orenów.
Pięści mnie świerzbią.
Ile dostanę z powrotem?
Żadnego wyzwania. Chcę...
20?
Zobacz.
Czy za to jest exp?
Uderz mnie, dziewuszko! Pięści mnie świerzbią. Twoja matka puściła się z krasnoludem!
O nie, tylko nie moja mamusia.
Komu by tu przypieprzyć?
A co to? Rozwalę ci mordę!
Nie czuję w ogóle tego. Dobra, ważne, że wygrałem. Whee! Trzy błędo pado. Okay.
Nie bijemy się z tobą więcej, oszukujesz.
O ty!
Ładne rzeczy.
F5. Co to? Buf. Ile mam pieniędzy? 181 orenów.
Żadnego wyzwania.
Ten poszedł, ten 105, 100 ile? 181 orenów. 120. Jeżeli go pokonam, powinienem mieć 200 orenów.
Bijesz się jak baba! Nuda. Pięści mnie świerzbią. Komu by tu przypieprzyć?
Chyba rozumiem.
Uderz mnie, dziewuszko! Pięści mnie świerzbią.
W momencie, jak są takie żółte znaczki nad pięścią, trzeba zrobić unik.
Wygra. Komu by tu przypieprzyć?
200 orenów? Tak. Dobra, F5, tak to działa. Mogę się jeszcze raz z wami bić? Pięściarz.
Nie, nie mam ochoty dostać. Nie mam ochoty dostać drugi raz. Już mi wystarczy.
No.
Komu by tu przypieprzyć?
No mnie, chodź.
Żadnego wyzwania.
Ziomek.
Żadnego wyzwania. Pięści mnie. Nie, nie mam ochoty dostać drugi raz.
No dobra, koniec. Karczmarz Olaf, pijak, stary wieśniak.
Muszę kapkę odpocząć.
To był ziomuś takich i już go chyba nie ma, co? Która jest godzina? Trzecia. Boże, to mi tyle zajęło?
Dobra. Alwin i wiewiórki.
To ty mnie uratowałeś, prawda?
Tak, pomogłem strażnikom.
Co się teraz ze mną stanie?
Może poczekaj, aż zgłoszą się po ciebie bliscy.
Nie, moja rodzina nie żyje. Mam tu zostać na dłużej.
Przykro mi, mały.
Nic nie szkodzi. I tak ich prawie nie znałem.
Okej, smutne.
Chciałbyś mnie o coś zapytać?
O, tyle.
Bywaj.
Dobra, pytanko. Jak wejść w tryb medytacji? Czego tu chcę? Nie tu, sorry.
Chcę odpocząć.
Aha. O matuchno, kochana. Dobra, inteligencja. Potrafi identyfikować i zbierać zioła. Wymagany pozwala przyrządzać oleje. Oczywiście, że tak. Na razie tyle. Nawet pięści, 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 pięści chciałem teraz, nie? To. Odblokowuje wszystkie ciosy w walce wręcz. Daleko. Okej. Nie, nie będziemy bawić się w alkohol. Siła poziom 2. Odwóję atak specjalny w walce na pięści. 4 punkty talentów jeszcze mam. Wejdziemy w zręczność. Weźmiemy to, to i odblokowujemy wszystkie ciosy w walce wręcz. <clears throat> Odbijanie strzał. Git! Pięknie. Medytuj nad tym. Poczekamy, aż wszystkie się wpisy w dzienniku zrobią.
Okej. O Jezu, za szybko kawy się napiłem. Ała! To teraz J. Bestiariusz. Co to jest grawier? Gul i Bragest. Dobra. Pokaż tylko potwory zwyczajne. Aha. Super. Pokaż wszystkie potwory. Git. Składniki. Ale to chyba nie odblokowało... O, kod. To chyba nie odblokowało możliwości zbierania tych eliksirów. Dobra. Porozmawiajmy z tym panem. Zapisz.